Siemano, jestem Michalo i dzisiaj się nagram prawdziwe życie w GTA 5, jeśli taka seria wam się
Of course. Driver should be with you soon.
spodoba, to zostawcie 5 łapek w górę. Akurat Frank zamówił taksówkę, bo jedzie do swojej pracy tak taksówkarskiej i Franklin ma 350 pelenów na 350 pelenów, no czyli no dolarów. Auto ma takiego małego golfa i tak, ale w pracy nie można parkować aut, bo jest niebezpieczna okolica i Franklin się boi, dlatego nigdy nie daje. Tak, dobra. Praca taksówkarska jest tutaj i Franklin chce tam jechać.
East Vinewood.
Dobra, to nie marnować czasu, a jeśli wam się taka seria podoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i zaczynamy. I napiszcie w komentarzu, jakie pomysły, jakie ten. To jest dopiero pierwszy odcinek, to dajcie mi, bo nie wiem, jak to tak szczerze troszeczkę nagrywać. To Franklin chyba trochę za wcześnie podjechał, bo jest dopiero 7, a zaczyna o 9. Ojeju, panie. Dobra. Czy Franklin to niby dzwoni do firmy się spytać. Dobra. Pozwolili mu zacząć wcześniej. Dobra. Dobra. Franklin odpalił furkę i idziemy
Let me know if you got a pickup for me.
I got a pickup not too far from you.
kursiki robić.
Sending you the address now.
Sure, I can take that.
Dobra.
Copy that. You should only be a block or two away.
Chyba realnie to było do pierwszej osoby będziemy jechać. Dobra. Przepisy też trzeba, bo Franklin by się nie wypłacił z tych mandatów.
I need a taxi.
Dobra. A jeśli chce live z prawdziwego życia GTA, to piszcie, chętnie zrobię.
I've got places to goddamn go.
Nawet. Lecimy. Na lacie live będzie 27. Też. To myślę. O kurde. Dobra. Zielone. I czyk. Ale Franklin ma zielone. Dobra. Klient wygląda trochę tak podejrzanie, mi się tak wydaje. Ale dobra, praca taksówkarska, każdy będzie podejrzany, nie? Dobra.
Dobra, a jeśli sobie was nie zadłużać, widzimy się, gdy dojedziemy. Zapomniałem powiedzieć, bo... Kurde, chyba Franklin to... Nie, nikt. Jeśli umrzemy tej serii, seria się kończy i tyle. I jeśli choć zniszczymy auto, od razu pewnie szef nas zwolni, to musimy się pilnować, a kasy nie mamy tak za dużo, nie. Dobra. Lecimy. Zostało nam 100 metrów, zostało nam 100 metrów, lecimy tutaj prawo, skręcamy. Franklina kusi, żeby tak trochę ominąć, ale ominąłem. Dobra. 153 dolary wlatuje na nasze konto. Bardzo dobrze. Bo za Franklina to jest bardzo dużo.
Perfect timing. I got a customer for you right now.
Teraz musimy 3009 jakieś hajsu zbierać na auto nowe. Albo nie na auto, tylko...
Perfect. They're right around the corner from you.
No, napiszcie mi w... Zamknij się. Napiszcie w komentarzu, na co możemy pozbierać pieniądze. 153 wlatuje na nasze konto. Pyk. Nice. Tu jestem. Dawaj. Lecimy. Mam nadzieję, że nas nikt nie okradnie, bo jeśli okradnie, to będzie nieprzyjemnie dla Franklina, bo będzie musiał to zrobić. Tak, to co chyba myślicie. I ten. Dobra. Dobra, trochę tak będziemy omijać te przepisy, ale nie możemy dobić, bo to jest taka hardkorowa seria. Będziemy musieli albo taksówce, będziemy im pewnie musieli zapłacić dużo, a Franklin nie ma tyle hajsu na koncie jeszcze. A i napiszcie mi w tym, wiem o tym, że na pewno w następnym odcinku z GTA Prawdziwe Życie pójdziemy do sklepu i kupimy zdrapki. Kupimy 10 zdrapek za złotówkę, no za $1 i zobaczymy, czy nam się uda wygrać coś. Mam nadzieję, że tak, bo to by Franklina na pewno pomogło. Nawet takie 2 złote za to jak złotówkę za plusie. Zawsze git. Dobra, o kurde.
Jeszcze bardziej tak stresuję, bo nie gadam i się skupiam na drodze. Dobra. Dobra. Lecimy. A ten kursik raczej nie będziemy skipować. Czy trzeba robić. Dobra. Idę i to jest pierwszy odcinek, to pamiętajcie, dajcie mi spokój. Ja jeszcze będę wymyślał, wymyślał, wymyślał. Pomysły będę. Nie no, to jest taki luźno na razie odcinek, żeby zobaczyć, czy ta seria wam się w ogóle spodoba, nie? Dobra. Ale link do Kalucha kanału, bo od niego zabrałem tą serię, no zabrałem. Się inspiruje mocno, no to ma prawdziwe życie, to prawdziwe życie. A no to link w opisie do Kalucha. Czy chłop chciał jechać? Okej. 235 dolarów wlatuje na nasze konto.
Anything going, dispatch?
Dobra, nice.
Copy that. I've got someone for you.
Opłaca się takie kursik taksóweczką robić, nie?
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Zróbmy tak, jeszcze dwie, dwa, trzy kursy i zobaczymy, jak wyjdzie nas finansowo z tym. Nie no, ja to pewnie policzę w tym, tak w montażu. Nie wiem. Też nie chcę takiego długiego odcinka na razie robić. Jeśli by to widzę, że wam się podoba odcinek, ta seria, mój pomysł, tu będą odcinki po nawet 40 minut. Bo mi się to fajnie nagrywa i ten. To częściej będzie chyba z montażu niż z tym, nie. Dobra. A i zapraszam, jeśli chcecie tak. Ja to nagrywam na PS4, jeśli może w sezonie drugim prawdziwego życia jakieś 100 odcinków. Albo jak Franklin umrze, Rzeszu drugi robi pewnie, to może z GTA Online. Czyli będziemy mogli nawet z wami pograć i nagrać prawdziwe życie. No, pewnie to jest takie jak to jest tylko lokale. No. To chciałem spróbować. Dobra. Chłopcze, chyba chłopcze, tutaj. Dobra. 105 dolarów. Widzicie kilka minut.
Hey, what you got, dispatch?
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Oh yeah, I'll take that one.
Muszę zawrócić. Nie wiem, jak zawrócić.
Good, good. Looks like you're close.
Tak trochę ryski. Dobra. Kurde, telefonu nie wyciszyłem. Nie, najgorzej. Ale riski teraz tak. Dobra. <laughs> Ale riski, nie. Bałem się, że się uderzę coś. Dobra. Nice. Brum, brum. Dobra. 2 kilometry. Dobra. <laughs> Radio wyłączone, wyłączone. Żeby prawa troszkę później nie było. To było ja, czy nie? Chyba tamci. Nie, chyba nie. No, bo nic nie ma. Po tym zobaczymy. Bo teraz się tak chcę zresetuję, bo chcę zarobić, nie? Za pracę dużo płacę, no. Albo się szefem do Bagdadu, nie no, zobaczymy jeszcze. <laughs> Tak nie można w realu. Tego na pewno. Ale dobra. Dwie taksówki jadą obok siebie. Dobra. O kurde, to... Bo tu trzeba tak skręcić, bo... I też tak patrzę na przyznaki, bo policja można za prawo jazdy. Dobra, tak trochę nudny ten odcinek, bo się trochę więcej gadać, trzeba namówić. No, dobra, lecimy, zostało nam 900 metrów. To raczej ostatni kurcik w tym odcinku.
O kurde. To chyba nic nie wie o tym. To mam nadzieję, się szef nie zobaczy, bo ten wali nas z roboty. Tak chamstwo. O kurde. Kto pamięta ten telewizor? Mam nadzieję, że każdy. Dobra. Lecimy. Przed telewizorem jego oczywiście z misją z GTA San Andreas. Mam nadzieję, że o tym samym myśleliście. Mam nadzieję, że o tym samym myśleliście. Dobra. O kurde, ale fura. Dobra. No, chłop chyba do pracy przyjechał. Dobra. Dobra, ja kończę ten odcinek. Napiszcie mi w komentarzu, czy spodobał wam się taka seria Prawdziwe Życie. Mam nadzieję, że tak. I co? Widzimy się w następnym odcinku już Prawdziwego Życia. Albo nie. To zależy od was.
I need a driver for a pickup right away.
Dobra. Albo żartuję, bo to potrzebuję kierowca Franklin by już to wziął, to się nie kończymy.
Roger that. I'm sending you the location now.
Jeszcze ostatni kursik, dobra. Lecimy. Kurde, blisko było. O Jezu. Ryska. Teraz trzeba liczyć, żeby to szef nie zobaczył. Bo nas zabije. Ja nas wywalam z roboty, to nie wiem, czy będziemy mogli robić. Może na stronę nielegalną pójdziemy? Albo napiszcie mi w komentarzu, czy robimy legalnie, tak dokument piszemy inne, czy jak tak, no, czy tak zabijamy ludzi, czy inaczej. I ta. Jak macie wiedzą. 3 kilometry, o kurde. Dobra, lecimy. Dobra, widzimy się, jak zostanie nam kilometr. Został nam prawie kilometr. Jedziemy dalej. Dobra. Na razie bezwypadkowo było.
Dobra, lecimy.
Appreciate it. Bye.
330 pelen, 313 pelenów. I kończę ten odcinek. Franklin nie... Franklin teraz siedzie. Ten. Ile wam się podoba taka seria? Mi się fajnie to nagrywa. I to zależy tylko teraz od was. Jeśli się wam podoba, zróbcie ekranem tak jak Franklin, czyli kliknijcie sobie ten telefon, czyli wchodzicie tak. Kliknijcie na telefonie, kliknijcie też przycisk subskrybuj, też przycisk subskrybuj, kliknijcie go, sobie on sobie ten się zamienił na szary i co? Lecimy odcinek następny może za 2 dni prawdziwego życia. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. Cześć!